Sprzątałem, dlatego wyglądam jak wyglądam. Zasady. Masz, żyjesz według własnych zasad w życiu. Jak bardzo to są twoje zasady? Jak bardzo te zasady ustalałeś ty? Wiem, że świadomie takie zasiądnięcie do zagłębienia się w to, z jakiego podłoża wychodzą twoje decyzje, działania, mm, określenia swoich zasad i z jakich wartości te zasady się wywodzą, jest rzadkością. Rzadkością jest to, by siąść świadomie, przepatrzeć wszystkie zasady, nazwać je, konkretnie spisać, rozpisać, rozłożyć na czynniki pierwsze. Skąd te zasady masz? Kto ci je wpoił? Z jakich powodów? Dlaczego są tak, a nie inaczej poukładane? Jakie przynoszą efekty? Czy te efekty są dla ciebie korzystne, czy niekorzystne? Dobre, czy niedobre? Dla innych i dla ciebie samego. Zadanie takie mega konkretne, głębokie i to jest coś, co ja wprowadzam na mentoringach i bardzo wielu ludziom to naprawdę robi dużą, dużą przemianę wewnętrzną właśnie jest spojrzenie na swoje zasady, na swoje wartości, dogłębne ich przebadanie i zasady, z którymi się posługują w życiu i nazywali swoje, bardzo wiele z tego okazuje się być wcale nie ich, a włożoną, e, zaprogramowaną dla nich, wyuczoną już konstrukcją. Tak ważne jest, by samemu świadomie zajść i spojrzeć, przepatrzeć wszystko, bo wiele z tego tak naprawdę wymaga przewartościowania, dekonstrukcji i ułożenia na nowo. Bardzo głęboko i precyzyjnie. I to nazywa się przywróceniem poczucia własnej wartości. Jednym z elementów właśnie przywrócenia, odbudowy poczucia własnej wartości, fundamentu jest zejście w głąb, zrozumienie zasad, z jakich wartości oni się wywodzą i tam bardzo dokładne i precyzyjne i wymaga to czasu i zaangażowania. Porozkładać to na czynniki pierwsze. Odrzuć to, co jest zgodne z tobą, odrzucić to, co nie jest zgodne z tobą, następnie w życiu manifestować to i sprawdzać w efektach, jakie efekty to przynosi i kolejne, i znowu przewartościowywać, i znowu, i znowu. W taki sposób dochodzisz do siebie. Skąd masz swoje zasady? Te, o których mówisz, że są twoje.